Dzień dobry, Jacek Suchanowski z tej strony wraz z Dariuszem, czyli kanał medpub, niezmieniony skład, kłaniamy się bardzo nisko i witamy w kolejnym odcinku. Witamy jak zawsze wszystkich naszych stałych subskrybentów, witamy również tych, którzy pierwszy raz widzą mnie i Dariusza, jeżeli tak jest. Zapraszamy do przejrzenia sobie naszego kanału i do docelowej subskrypcji, jeżeli ten kanał będzie dla Was interesujący. Dzisiaj będziemy mówić o takim fajnym, prostym temacie. Ułożyliśmy 5 podstawowych ćwiczeń porannych, czyli to będzie taki zestaw porannych ćwiczeń. Mam nadzieję, że będzie dla Was on pomocny i wdrożycie sobie go w życie. Zapraszamy. Zestaw ćwiczeń porannych. Oczywiście zestaw ćwiczeń porannych będzie bardzo komfortowy, spokojny, bez jakiegoś napinania się, bo dopiero co wstaliście. Zaczniemy sobie od bardzo podstawowego ćwiczenia, czyli ćwiczenia oddechowego. I tutaj będziemy przenosić ręce nad głowę raz z wdechem i wydech ustami wracamy. I raz jeszcze wdech nosem, 3 razy dłuższy wydech i wracamy. Oczywiście powinniśmy to robić w piżamach, żeby było bardziej wiarygodnie, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. To jest ćwiczenie numer 1. Tego zróbmy sobie takich 10 wdechów w jednej serii. Ćwiczenie numer 2. Jesteście już dobrze zwentylowani, więc teraz możemy zacząć już jakieś podstawowe ćwiczenie. Tutaj będziemy łapać nogę, przyciągać do klatki piersiowej, tak jak Madzia to robi. Głowa leży, łapiemy sobie obiema dłońmi, przyciągamy, utrzymujemy 10 sekund i wracamy. Druga noga jest wyprostowana, tak jak widzicie. I łapiemy, przytrzymujemy 10 sekund i wracamy. Robimy to po 10 razy na nogę. Możecie sobie zrobić oczywiście dwie serie po 10 powtórzeń, czyli 5 na jedną, 5 na drugą, odpocząć i raz jeszcze to samo, albo z marszu od razu 10 na nogę. Ćwiczenie numer 3. No i dla przeciwwagi, jak już tu troszkę sobie pozginaliśmy ten staw biodrowy, teraz będziemy go troszkę prostować. Tutaj najprostsze ćwiczenie. Ręce wzdłuż tułowia, nogi zginamy. Tak jest i będziemy robić wznos miednicy. Ćwiczenie już znacie. Utrzymujemy sobie. Możecie zrobić to utrzymaniem, a możecie tylko, że tak powiem, do góry i do dołu, bez stawki izometrycznej. Bardzo powoli, swobodnie, bez jakiegoś napięcia. Powoli prowadźcie ruch, oddychajcie oczywiście. I tu zrobimy sobie dwie serie po 10 powtórzeń. Dobrze, wzmocniliśmy pośladki, zrobiliśmy troszkę wyprost biodra, to teraz znowu dla przeciwwagi zrobimy sobie brzuch, bo właśnie pośladki i brzuch to takie najważniejsze mięśnie, żeby były napięte od rana, żeby trzymały naszą pozycję stojącą, poprawną, więc można robić ten brzuch oczywiście w różny sposób, co Wam wpadnie do głowy. My zostawiamy Wam dzisiaj jedną propozycję. Propozycja będzie, co my myśleliśmy, łokieć do kolana, jeżeli się nie mylę, do przeciwległego, czyli idziemy sobie w taki sposób. Nie musicie jakoś mocno się napinać, powoli, tylko zaznaczcie, tak jest i wystarczy. Tutaj oczywiście powtórzenia są w zależności od zaawansowania, w zależności od wyspania się, w zależności od tego, czy długo siedzieliście w nocy, czy rano chce Wam się, czy nie, ale przynajmniej też z dwie dziesiątki takie zróbcie.
No i ostatnie nasze ćwiczenie, ćwiczenie numer 5. Już tu powoli musimy się przygotować do tego, żeby niestety wstać i zacząć ten nasz dzień, bądź stety wstać, bo fajnie go zaczynamy, więc stety wstać. Więc przełóżcie się proszę już na brzuch. Z brzucha wejdźcie w taki klęk podparty, czyli to, co Madzia robi. Dokładnie, nie wiem, czy to wszystko widać, mam nadzieję, mnie nie widać, ja jestem oczywiście znowu tutaj. I będę robić klasyczne ćwiczenie, tutaj tak, żeby kąt prosty był, nogi, tak jest. I kąt prosty, jeżeli chodzi o ręce, dłonie. I tu będziemy robić klasyczny koci grzbiet, czyli albo możemy <laughs> zacząć od dołu i do góry koci grzbiet, tak jest. Ćwiczenie chyba najbardziej klasyczne, wszyscy je znacie. Pamiętajcie, że robić go powoli, oddychać swobodnie, nic się nie napinać, bardzo powoli przytrzymujemy każdą pozycję po 2-3 sekundy i wracamy. Tego zrobimy sobie też dwie dziesiątki, czyli 2 razy 10. To był ten zestaw porannych ćwiczeń domowych. Mam nadzieję, że był on jasno przekazany i przejrzysty. No i wdrożycie go sobie w życie. Pamiętajcie, oczywiście systematycznie i cierpliwie podchodźcie do niego, nie szarpcie. No i mam nadzieję, że będzie on dla Was pomocny. Za dzisiaj z Dariuszem bardzo dziękujemy. Zapraszamy oczywiście do udostępnienia tego filmiku, żeby szersze grono zobaczyło nasze wypociny. Jak zawsze z mojej prawej, Waszej lewej strony zostawiam kolejne filmiki do przejrzenia z naszego kanału. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnym filmiku.